Kobe, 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 Kobe.
LeBron, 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 LeBron. Tak mniej więcej wyglądają dyskusje między fanami Kobiego a LeBrona na grupkach facebookowych. Jedni, fani Kobiego Bryanta, number 8 and 24, dyskutują na temat, jak by wyglądała drużyna Lakersów, gdyby to Kobe grał w drużynie i że na pewno nie doszłoby do takiej sytuacji, jaką mamy dzisiaj. Fani LeBrona zaś bronią go, że tutaj kontuzja, że to wciąż najlepszy gracz na świecie, że Cleveland pociągnął, więc tutaj też na pewno by dał radę w normalnych okolicznościach. A prawda jest tak naprawdę zgoła inna, więc co się właściwie stało w Los Angeles Lakers w sezonie aktualnym? Przeanalizujmy to. Ja wyodrębniłem 6 powodów, dla których Los Angeles Lakers są w miejscu, w którym są. Pierwsza rzecz. Magia Magica nie zadziałała. Wyczyszczenie cap space przed sezonem dawało nadzieję na podpisanie przynajmniej dwóch gwiazd i solidnego wsparcia do prężnie rozwijającego młodego koru zespołu. Jednak prócz sukcesu, jakim niebywale jest podpisanie LeBrona Jamesa, reszta ruchów była co najmniej dziwna. Lakers próbowali wyrwać Kawhi'a Leonarda ze Spurs, nie udało się. Paul George, wychowany w Kalifornii, marzący kiedyś tam o grze w LA, postanawia zostać w Oklahomie obok Russella Westbrooka. Po fiasku pozyskania największych nazwisk, jakie były dostępne na rynku, Magic z Robem Pelinką decydują się na nie przedłużać kontraktów z bardzo perspektywicznym graczem, jakim był Julius Randle, i bardzo solidnym centrem, jakim był Brook Lopez. Dzisiaj ci zawodnicy odgrywają ważne role w nowych ekipach, a zaś zostali zastąpieni przez tak zwany Man Team w postaci JaVale'a McGee, Rajona Rondo, Lance'a Stephensona i Michaela Beasleya. Opcje były dwie. Albo ta zwariowana mieszanka wypali, albo rozwali drużynę. No i co się stało? Stało się to drugie. W trakcie sezonu Magic postanowił zapolować na jeszcze jedno duże nazwisko, czyli na Anthony'ego Davisa z Pelicans. Pojawiły się dwa problemy. Po pierwsze, Magic był gotowy wymienić praktycznie cały skład, by pozyskać jednego zawodnika. Drugi, wyszło to wszystko do mediów, co spowodowało rozwalenie chemii w drużynie. W międzyczasie oddano również Ivica Zubaca, gracza z pozycji centra, który jak już wszedł w rytm, wyglądał zdecydowanie lepiej niż pierwsza opcja na tej pozycji, czyli JaVale McGee. Ciężko nie odnieść wrażenia, że legenda Lakers zawaliła na całej linii. Ponowna próba stworzenia super teamu spełzła na niczym, a zakończyła się jedynie tym, że a. Nie pozyskano nikogo więcej niż LeBrona Jamesa, b. Zniszczono chemię w drużynie, ponieważ żaden zawodnik nie mógł czuć się bezpiecznie, nawet jeśli zależało mu na grze w tej konkretnej drużynie. 2. Kontuzje. Gdy zespół był zdrowy na początku sezonu, Los Angeles Lakers zajmowali czwarte miejsce w tabeli zachodu. Potem jednak zaczęła się plaga. LeBron wypadł z gry przez kontuzję pachwiny, po powrocie nie był już tym samym zawodnikiem. Oczywiście dalej kręcił niesamowite cyferki, ale przykładowo przestał grać w obronie.
Widać, że był ociężały, przestał stanowić aż tak ogromną przewagę dla swojego zespołu. Później wypadł również Lonzo Ball. Rozgrywający może wciąż miał problem z rzutem za 3, ale ponownie napędzał ofensywę Lakers oraz robił kupę brudnej roboty w obronie. Pozbawieni swojej ostoi defensywnej Lakers zaczęli tracić ogromne ilości punktów, których w większości przypadków nie dało się nadrobić własnymi rzutami, choćby dlatego, że drużyna nie rzucała za bardzo za 3. Kyle Kuzma wypadł z gry niejednokrotnie przez mniejsze kontuzje. Do pewnego momentu drugi najlepszy zawodnik Lakers ewidentnie wypadł z rytmu, co spowodowało, że jego produktywność mocno spadła. Rajon Rondo i JaVale McGee. Obaj zawodnicy z main teamu grali przyzwoite sezony do momentu problemów ze zdrowiem. Rajon dobrze zastępował Lonzo, grając z ławki, McGee zaczął wykręcać najlepsze cyferki w karierze, aż jednego nie złapała kontuzja, a drugiego choroba, które totalnie wyrzuciły ich z rytmu. Jedynym zawodnikiem, jaki w tej sytuacji zyskał, był Brandon Ingram, zawodnik niegdyś porównywany do Kevina Duranta, w przerwie po weekendzie gwiazd zaczął grać jak All-Star. Problem tylko w tym, że dobre mecze nie przekładały się na wynik. Jak widać, skala kontuzji była zatrważająca. Więc tak naprawdę ciężko jest powiedzieć, czy drużyna Los Angeles Lakers w pełnym zdrowiu byłaby w stanie dociągnąć do playoffów, ale na pewno mieliby dużo większe szanse. 3. Luke Walton nie wytrzymał presji. W mocnych drużynach to trener potrafi być widocznym liderem. A jeśli nawet nie, jako szara eminencja tak pociąga za sznurki, że drużyna robi robotę. Przykładem drużyny, która jej trener zmienił całkowicie oblicze zespołu, to jest drużyna Milwaukee Bucks, którzy w erze Jasona Kidda grali w kratkę, a dzisiaj za kadencji Mike'a Budenholzera są najmocniejszą ekipą NBA. Nie można odmówić Luke'owi Waltonowi mocnego zaplecza teoretycznego. W końcu w sezonie 73-9 w drużynie Warriors zastępował przez dużą część sezonu kontuzjowanego Steve'a Kerra. Jakby ktoś nie pamiętał, zastanawiano się, czy kosztem głównego trenera nie powinno się jemu dać nagrody Coach of the Year. Jednak złośliwi powiedzą, że Warriors to samograj, kultura organizacji mistrzowskich Warriors, a odbudowujących się Lakers to niebo a ziemia. Złośliwości złośliwościami, ale patrząc na poprzedni sezon, wydawało się, że Luke Walton bardzo dobrze pracuje z młodymi zawodnikami. Każdy z tych zawodników gdzieś tam się rozwijał i choć bilans oczywiście wciąż był typowy dla tankowca, miało się poczucie, że drużyna idzie do przodu. Ale no, w tym sezonie trzeba przede wszystkim zwrócić uwagę na to, o czym już mówiłem wcześniej. Przede wszystkim kontuzje. Trudno było Luke'owi Waltonowi złożyć porządny skład, jeśli tak naprawdę co chwila nie miał kluczowych zawodników w zespole. Pojawił się jeszcze jeden problem, czyli rówieśnik Luke'a Waltona, czyli LeBron James. 4. No i właśnie, sam LeBron James. Były gracz Cleveland Cavaliers i Miami Heat, najlepszy zawodnik aktualnej jeszcze generacji NBA, Często wymieniany jako top 2, a nawet greatest of all time, LeBron James zaczął wprowadzać za kulisami swoje porządki w drużynie LA. Śladami tego, co robił w Cleveland, próbował przejąć kontrolę nad klubem i dostosowywać większość elementów pod siebie, od składu, po trenera, po ogólne decyzje klubowe. Mówiło się o tym do tego stopnia, że zaczęto spekulować, czy LeBron nie udawał kontuzji pachwiny tylko dlatego, że robił protest względem decyzji managementu. Parafrazując klasyka, LeBron James wybitnym zawodnikiem jest, ale nie zmienia to faktu, że zaczyna się starzeć. Coraz trudniej mu będzie wchodzić na najwyższy poziom, a budowanie zespołu tylko pod niego, by po 4 latach najprawdopodobniej zostać z niczym, mogłoby się skończyć totalną katastrofą i kolejną wieloletnią przebudową. 5. Presja ze strony kibiców. Pamiętacie, co wam pokazałem na samym początku filmiku? To kłótnie Kobe LeBron, Kobe LeBron? Tak mniej więcej wygląda nastawienie większości kibiców Los Angeles Lakers na wszelkich rodzajach forach czy grupach na social mediach. Co powoduje, że właściwie wniosek jest tylko jeden. Kibice Los Angeles Lakers w większości są toksyczni. Los Angeles również jest tego typu rynkiem, na którym nie można sobie pozwolić walczyć o mniej niż chociażby play-offy, a tak naprawdę najważniejsze, żeby co roku walczyć o mistrzostwo. Kibice są wygłodniali po sukcesach ostatnich w latach 2012 i bardzo by chcieli, żeby ich drużyna znowu była na topie. Jednakowoż nakładając cały czas presję na drużynę, nie dając jej na spokojny rozwój, tak jak mamy na małych rynkach, tak jak właśnie Milwaukee Bucks, o których wspomniałem wcześniej, taka presja może zeżreć każdego, nawet najlepszych zawodników NBA. Temat szósty, który już troszeczkę poruszyłem wcześniej, kwestia chemii w zespole. Jeśli masz sytuację taką, że tworzysz drużynę opartą o połowie młodych, w połowie weteranów, lekkich wariatów, mówiąc w cudzysłowie, prawdopodobieństwo, że oni się dogadają, jest jakieś oczywiście, ale od razu było czuć w powietrzu, że to może się nie udać. Druga sprawa to jest to, co mówiłem a propos działań samego Magica Johnsona. Najpierw próba ściągnięcia Kawhi'a i Paula George'a. Nie udało się. Potem próba ściągnięcia w sezonie Anthony'ego Davisa, gdzie Magic Johnson cały czas próbował praktycznie wyrzucić większość składu tylko po jednego zawodnika. Zawodnicy nie wiedzieli tak naprawdę, co się dzieje, nie wiedzieli, jaką mają przyszłość, a z tego, co było widać po meczach, miałem wrażenie, że też obarczają o to LeBrona Jamesa. To było widać chociażby w sytuacji, w której LeBron James sobie siedzi na ławce, a cała drużyna jest, no, przynajmniej 6 krzesełek dalej. I tak nagle magia, że LeBron James jest tak naprawdę najlepszym zawodnikiem, z którym można byłoby współpracować, zaczyna nieco padać. Ta historia zakończy się najprawdopodobniej w to lato, kiedy dowiemy się, co Magic z Robem Pelinką planują dla tego zespołu.
A jak wy uważacie? Czy drużyna Los Angeles Lakers to jest drużyna, która jest na dorobku i wciąż się rozwija? Czy jest to drużyna, która za 3 lata, bo tyle zostało w kontrakcie Jamesa, będzie znowu się musiała odbudowywać na drafcie i po raz kolejny kilka lat trzeba będzie czekać na jakieś lepsze czasy w Los Angeles Lakers? Pozdrawiam Was serdecznie, Kuba Feldman z tej strony, cześć!